Cześć, z tej strony Lisek bądź Wilczequ. Pod jednym z moich ostatnich filmów pojawił się komentarz, czy na wirtualnej maszynie można bezpiecznie testować groźne programy. Pomyślałem jednak, że ten temat zasługuje na osobny film, ponieważ o ile generalnie jest to znacznie bezpieczniejsze niż testowanie programów na swoim głównym komputerze, to nadal musimy wykonać parę rzeczy, żeby upewnić się, że wszystko będzie bezpieczne. Na wstępie mówię jednak, że testowanie potencjalnie groźnych programów robicie na własną odpowiedzialność, ponieważ o ile pokażę Wam kroki, które zmniejszą czy to ryzyko przedostania się programu do głównego komputera, czy innych takich niebezpiecznych rzeczy, to nie gwarantuje to Wam, że na pewno nic złego się nie stanie. Wszystko też zależy od programu, jaki testujecie, bo z jednej strony macie po prostu potencjalnie niepożądane programy, w skrócie PUP, które po prostu nie replikują się, tylko oczekują, aż jakiś użytkownik je zainstaluje. No i nie mają żadnego one sposobu na, tak jak powiedziałem, zreplikowanie się. A po drugiej stronie spektrum macie jednak takie bardziej niebezpieczne programy, które jednak wykorzystują na przykład różne luki w celu replikowania się. No i tam trzeba jednak bardziej rygorystycznie podejść do kwestii bezpieczeństwa. No a gdzie, jak mówiłem, w tym pierwszym przypadku tych takich najlżejszych programów po prostu nie musimy aż tak bardzo się przykładać. Skoro wstęp mamy za sobą, to czas przejść do praktyki. Otwieramy więc naszego VirtualBoxa i pierwsze co robimy, to sprawdzamy, czy są dostępne najnowsze aktualizacje. Zawsze chcemy mieć zainstalowane właśnie najnowsze aktualizacje, aby upewnić się, że nie będziemy mieć żadnych luk bezpieczeństwa, które mogłyby być wykorzystane przez jakiś program. Teraz przechodzimy do ustawień indywidualnej maszyny. Więc wchodzimy w ustawienia. Pierwsza rzecz, którą robimy, to wyłączamy współdzielony schowek. Następnie przechodzimy do ekranu i wyłączamy akcelerację 3D. Następnie w sieci najlepiej by było, gdybyśmy odłączyli całkowicie sieć, gdyż w taki sposób program by nie miałby możliwości replikacji poprzez właśnie wyszukiwanie innych urządzeń w sieci. Aczkolwiek jeżeli dla Was sieć to jest konieczność, to wybierzcie NAT. No ale nadal to jest niebezpieczne, pamiętajcie, więc musicie uważać. Kolejna rzecz, którą chcecie zrobić, to upewnić się, czy nie macie podłączonych żadnych urządzeń USB, bo jest taka opcja, która pozwala Wam na przykład podłączyć jakieś urządzenie, które macie obecnie podłączone do komputera i żeby było dostępne w maszynie wirtualnej. Tego nie chcecie dodawać, musicie usunąć wszystkie, które macie. Także nie udostępniajcie żadnych folderów, ponieważ to też jest właśnie też możliwość replikacji. Na przykład jeżeli tutaj sobie jakiś folder dodamy, no to przez to na przykład ten program może się zreplikować. No i to na razie wszystko. A teraz sobie przejdziemy do rzeczy w samej maszynie wirtualnej. Tak więc teraz kolejna rzecz, którą chcecie zrobić, to odinstalować dodatki dla gościa. Wchodzicie więc w ustawienia.
Następnie aplikacje. I teraz szukacie dodatków dla gościa, tutaj je macie i klikacie odinstaluj. Jeżeli Was poprosi o restart systemu, to oczywiście klikacie tak. I tak oto uczyniliście swoją maszynę wirtualną bezpieczną do testowania różnego złośliwego oprogramowania. Mówię bezpieczniejszą, no bo zawsze jest szansa, że to oprogramowanie w jakiś sposób się przedostanie do naszego głównego komputera. Musicie być uważni, robicie wszystko na własną odpowiedzialność. Zalecam też także patrzeć co jakiś czas w komentarze tego filmu. Tam mogą być na przykład różne dodatkowe porady, czy też na przykład jakieś poprawki, jeżeli gdzieś jest jakiś błąd, jeżeli coś można zrobić jeszcze bezpieczniej. A na razie to tyle. Dziękuję za oglądanie. To był Lis bądź Wilk.